Jest godzina dwudziesta trzecia sześć i ja zaraz jadę na wycieczkę. Gdzie zapytacie? Otóż jadę w Bieszczady. Tu mam bagaż. To jest mój bagaż. W moim bagażu mam krem do rąk, klucze i takie do skórek od paznokci. To nie jest mój cały bagaż jak coś. Easy. Spokojnie. Mam jeszcze ubrania, które są w dużym pokoju. Tak fajnie, co? Wiem, że też byście chcieli, ale nie ma miejsca dla każdego, tak? Są tylko trzy miejsca w samochodzie i właściwie wiecie co? Nie! Tak się składa, że jest miejsce dla każdego, dlatego że wystawiłam yy, ogłoszenie w BlaBlaCarze, ogłoszenie grzecznościowe. Jeżeli ktoś ma chęć dołączyć do mnie w tej podróży, śmiało może dołączać, dlatego że na tym polega ogłoszenie. Jeżeli ktoś nie ma takiej chęci, to również może dołączyć, dlatego że, jak już mówiłam, jest to ogłoszenie grzecznościowe, jest absolutnie dla każdego, więc po prostu jeśli chcesz dołączyć bądź nie chcesz dołączyć, ale musisz, bo wybierasz się w tamte strony, to klikasz, że tak, wybieram się z tą osobą w daną podróż i jadę. I nikt nie odpowiedział, czy naprawdę nikt nie chce ze mną jeździć w podróże? Ja wam przysięgam, że jestem osobą bardzo miłą, wszechstronną, do tańca, do różańca, do wszystkiego. Chcecie jechać ze mną w Bieszczady? Pojadę, proszę bardzo, nie ma problemu. Wystarczy kliknąć w ogłoszeniu na BlaBlaCarze jadę i jedziecie. Takie ciężkie? Naprawdę tak bardzo odpychającą osobą jestem, że nie chcecie jechać ze mną w Bieszczady? Dzięki. Bardzo wam dziękuję, że nikt z was nie odpowiedział na moje ogłoszenie, ale dobrze, ja to rozumiem, spokojnie. Ja nie gniewam się personalnie na was, bo wiem, że osoby, które tu jesteście, które oglądacie moje filmiki, jesteście cudownymi osobami. Życzę wam bardzo udanego dnia bądź wieczoru. Natomiast to, na kogo jestem zła, to na osoby jeżdżące. Na przykład do Bieszczad. W Bieszczady, sorry. Never mind. Um, ja teraz będę jechała i z wami widzę się już na miejscu. Pokażę wam na przykład konie albo żubry. Jak spotkam żubra, to będę bardzo szczęśliwa i mam nadzieję, że zobaczę żubra albo wilka, ale tylko z okna samochodu, bo tak ogólnie chciałabym zobaczyć wilka, ale też nie chciałabym, żeby to było zbyt bliskie spotkanie, tak twarzą w twarz, vis-a-vis. Yy, także jakbym ja sobie jechała, a on by sobie tam czmykał gdzieś za oknem, to byłoby okej. Nie wiem, mogłabym też zobaczyć jakiegoś zająca, sarnę, też nie obrażę się, gdy się trafi taka okazja. Także żegnam się z wami, widzimy się dopiero w Zwierzolandzie i do zobaczenia. Pa, bubu!
Nie płacz, ojeju. Nie płacz, kotku. Wrócę. Kiedyś. dwudziesta trzecia osiemnaście jest. Przed wyjazdem szybko przetestuję. Czemu to testuję? Bo akurat było w domu. To jest dubajski batonik. Dupy nie urywa. Update, dojechałam na miejsce. A! Zobaczcie! Jak ładnie! Dobrze, więc słuchajcie, może pogadajmy sobie bardziej o tym, jak minęła mi podróż. Minęła okropnie, jechałam dziewięć godzin, ale było warto. Zobaczcie, jak fajnie jest dookoła. Ja jestem tak szczęśliwa. Jest siano, są koniki, jest wszystko, czego ja potrzebuję do szczęścia. I co będziemy robić w trakcie tych kilku dni, kiedy tutaj przebywam? Otóż Janek powiedział, że wsiądę na konia. Ja się boję, bo ja nie jeździłam nigdy konno, ale myślę, że może być fajnie. W sensie, ja się bardzo szybko przekonałam do tych koników, bałam się, że będę się ich bać. A się nie boję wcale, są takie urocze i można je tak tulić i w ogóle są przekochane. Pokażę wam później.
Dobra, proszę pani. Hej, idziemy, Poluś. Tak, kochany. O, ale odsuń się troszeczkę ode mnie, śpieszył. Dobra. Eee, w porządku. Czujesz się w miarę komfortowo?
Super się czuję! Nigdy w życiu się nie czułam bardziej komfortowo.
Dobra. No to się bardzo cieszę. Teraz uważaj. Wyjmiesz nogi ze strzemion? Dasz radę? Pewnie. Mhm. I sobie po prostu chwilę posiedź.
<laughs>
Zobacz, że nic się nie dzieje, absolutnie.
No nie.
Tak, dokładnie. Jak wszystko jest w porządku, nic się nie dzieje, nie spadasz. Okej. W porządku?
Tak, super.
To teraz
Witajcie ponownie, a raczej żegnajcie, bo w tym momencie się z wami żegnam. Kończę film. Przepraszam, że był tak bardzo chaotyczny, ale chaotyczny dzień, więc chaotyczny film, ok? Bardzo fajna rzecz. Nie dość, że szare, mm, martwe komórki wyrzucę wam z głowy, to jest przyjemne bardzo. Także słuchajcie, widzimy się w następnym filmie, który obiecuję będzie bardziej, mniej chaotyczny. Pokażę wam, jak spędzam sobie tutaj dzień. Widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że się widzimy. Liczę na was. Pa!